Klejenie jest najnowocześniejszą metodą leczenia żylaków. Polega na podaniu kleju cyjanoakrylowego do światła naczynia przez specjalny wprowadzony cewnik do żyły. A następnie taką żyłę uciska się odpowiednio po to, żeby ściany naczynia ze sobą się skleiły. Przez taką żyłę przestaje płynąć krew, dzięki czemu ulega ona włóknieniu. Bardzo często po zabiegu klejenia żylaków nie musimy stosować kompresji w postaci pończoch uciskowych. Natomiast jeżeli łączymy tą metodę na przykład ze skleroterapią, to kompresja jest obowiązkowa. Zabieg klejenia jest mało inwazyjny, bardzo skuteczny. Po zabiegu klejenia żylaków pacjent bardzo szybko wraca do swojej normalnej aktywności. Natomiast warto pamiętać o tym, że nie każdą żyłę można skleić i ostateczną decyzję o tym, czy takie naczynie nadaje się do zabiegu klejenia, czy nie, musi podjąć lekarz po wcześniejszym dokładnym wykonaniu badania USG Doppler.